Panowie do kogo? Do pana doktora Bassoni. Pan doktor o tej porze nie przyjmuje. Jest jeszcze nieubrany. Nic nie szkodzi. Nie mogę panów wpuścić. Pchnąłem drzwi i weszliśmy do przedpokoju. Gosposia zapewne miała zamiar krzyknąć, ale Heniuś położył jej na ustach swą olbrzymią łapę. Ani słowa. Kto jest w domu? Pan i pani, wybełkotała zduszonym głosem. Co tam, Klementyno? Czy ktoś przyszedł? Z pokoju dobiegł kobiecy głos. Signora Bassoni była ponętną blondynką o zaokrąglonych kształtach. Miała na sobie kokieteryjny różowy szlafroczek przybrany koronkami. Zaskoczenie było całkowite. Tak się przeraziła, że nie zdołała nawet wydobyć z siebie głosu. Rozejrzałem się po holu. Zauważyłem, że drzwi jednego z pokojów są wyłożone dźwiękoszczelną gąbką, a jego okna mają kraty. Jak się okazało, był to gabinet pana doktora. Po chwili wahania wprowadziłem do niego obie kobiety i zamknąłem drzwi. Klucz zabrałem z sobą. Pan doktor, nieświadom tego, co się dzieje, zupełnie niezłym tenorem śpiewał w łazience arię Cavaradossiego przed rozstrzelaniem. Szum wody świadczył o tym, że znany psychiatra bierze prysznic. Zaczekaliśmy chwilę, wychodząc z założenia, iż popisy wokalne nie mogą trwać zbyt długo. I rzeczywiście, niebawem signor Bassoni wyszedł z łazienki, wyszedł i zdębiał. Muszę przyznać, że w całym moim życiu nie widziałem tak osłupiałego człowieka. Opuścił na podłogę ręcznik, otworzył usta i wybałuszył oczy. Jego okrągła, pełna twarz poczęła gwałtownie zmieniać kolor. Z czerwonej zrobiła się trupio blada, a następnie znowu wróciła do barwy świeżej ćwikły. Wszystko to odbywało się w zupełnym milczeniu. Najwidoczniej struny głosowe odmówiły panu doktorowi posłuszeństwa. Żeby faceta szlag nie trafił, zaniepokoił się Heniuś, bo nic się nie dowiemy. Słowa te przerwały nader niezręczne milczenie. Co to? Kto to? Nie rozumiem, wykrztusił psychiatra. Wziąłem go pod rękę i zaprowadziłem w głąb mieszkania o imponującym metrażu. Znaleźliśmy pokój, który zapewne spełniał rolę biblioteki. Półki z książkami, antyczne biurko, wygodne fotele, piękny dywan. Wskazałem mu jeden z foteli. Niech pan siada, powiedziałem rozkazująco. Zbladł. Dolna warga opadła mu i zaczęła drżeć. Patrzył na mnie przerażony, ciągle jeszcze nie panując nad strunami głosowymi. Kąpielowy szlafrok rozchylił mu się na piersiach, ukazując różowe, tłuste ciało. Przyszliśmy z panem porozmawiać, powiedziałem, siadając naprzeciw niego. Zauważyłem, że odetchnął z pewną ulgą. Moje słowa upewniły go najwidoczniej w przekonaniu, że nie mam zamiaru natychmiast strzelić mu w łeb. Porozmawiać? Głos miał schrypnięty, wpadający w falset. Tak, chcemy otrzymać od pana pewne informacje, panie doktorze. Niech nam pan dobrowolnie powie, w której klinice znajduje się pani Konstancja Sarnowska, skierowana przez pana na leczenie psychiatryczne. Znowu zaczęła mu drżeć dolna warga.
Nie wiem, nic nie wiem, nie rozumiem. Nie słyszałem o pani Sarnowskiej. Nie wiem, czego ode mnie chcecie. Uśmiechnąłem się. Miał to być drwiący uśmiech, nie jestem jednak pewien, czy mi się udał. Niech nam się pan dobrze przyjrzy, panie doktorze, powiedziałem, nie przestając się uśmiechać. Czy wyglądamy na ludzi, którzy przyszli do pana w odwiedziny, żeby sobie pożartować? Bassoni mimowoli powiódł spojrzeniem po naszych twarzach. Myślę, że jest pan na tyle człowiekiem rozsądnym, iż spełni pan naszą prośbę, mówiłem dalej, nie chcąc dopuścić do chwilowej nawet zmiany nastroju. W przeciwnym razie urwałem, robiąc brzemienną w niedomówienia pauzę. W przeciwnym razie, podjąłem po chwili, czekają pana smutne chwile. Niech się pan nie łudzi, że ktokolwiek przyjdzie panu z pomocą. A teraz słucham. Czekam na pańską decyzję. Nastała chwila milczenia. Domyśliłem się, że w duszy pana doktora wre walka, że strach przed jego byłymi mocodawcami zmaga się ze strachem przed nami. Jak zazwyczaj bywa, zwyciężyło bliższe niebezpieczeństwo, to znaczy my. Circeo, powiedział bardzo cicho i zawiesił głowę na piersi. To znaczy, że pani Sarnowska przebywa w klinice dla chorych psychicznie w Circeo? Tak, to jest niedaleko Circeo, kilkanaście kilometrów. Jak się nazywa ta klinika? Tam jest tylko jedna tego typu, klinika doktora Longo. A teraz niech pan posłucha, signor Bassoni. Bliżej przysunąłem swoje krzesło i spojrzałem mu wymownie w oczy. Byłoby niedobrze, gdyby okazało się, że rozminął się pan z prawdą. Musielibyśmy wówczas tu jeszcze wrócić. Mówię prawdę, mówię szczerą prawdę, klnę się na Boga. Dobrze, przyjmujemy za dobrą monetę to, co pan powiedział. Dziękujemy za informację. Wstałem i podszedłem do drzwi. Nikt się nigdy od nas nie dowie, że pan zdradził tę tajemnicę. Do pana natomiast należy, żeby pańska żona i gosposia jak najprędzej zapomniały o tym, że tu byliśmy. Leży to w pańskim interesie. Oczywiście, wykrzyknął już normalnym głosem psychiatra. Mogą panowie być pewni, że ani moja żona, ani gosposia... To mnie cieszy, panie Bassoni, to mnie ogromnie cieszy. Do widzenia. Przepraszamy za tak niespodziewaną poranną wizytę. Odwróciłem się do drzwi. Aha, dobrze, że sobie przypomniałem. Tu jest klucz do pańskiego gabinetu. Niech pan z łaski swojej wypuści z niego kobiety. Mam nadzieję, że czują się dobrze. Przed pensjonatem czekała już na nas Luiza. Ubrana była w welwetowe spodnie i skórzaną kurtkę. Przez ramię przewiesiła dużą sportową torbę. Wsiadła i ruszyliśmy. W drodze wyparowało ze mnie poranne zdenerwowanie i, jak to zwykle bywa w takich wypadkach, pojawiły się trzeźwe refleksje. Nie ulegało wątpliwości, że brnę coraz dalej w niebezpieczną przygodę. W tej chwili gra szła na całego i nie mogłem liczyć na żadne względy ze strony przeciwnika.
Wiedziałem, że jedziemy w przysłowiową paszczę lwa i ta świadomość działała na mnie deprymująco. Szczerze mówiąc, nie mam w sobie owej rycerskiej brawury, o którą posądzała mnie baronowa. Z natury jestem człowiekiem spokojnym, łagodnym i zawsze staram się unikać przykrych rozmów, scysji i awantur. W tym wypadku jednak czułem, że nie obejdzie się bez przykrych rozmów. Osoba Antonia Diamonta urosła w mej wyobraźni do rozmiarów jakiegoś gigantycznego potwora, ziejącego ogniem i czyhającego na moje życie. Straciłem nawet wiarę w potężne muskuły Heniusia i talenty Kudeli. W pewnym momencie Heniuś wymierzył mi potężną sójkę w bok, aż we mnie dech zaparło. Cóżeś tak zmarkotniał, Zygmuś? Nic, tak sobie myślę, odparłem wymijająco. Popatrz, jakie ładne widoczki dookoła. Nic, tylko siąść i malować. Nie zwróciłem nawet uwagi na plastyczne tęsknoty pieszczocha. W tej chwili nie cieszył mnie krajobraz. W ogóle nic mnie nie cieszyło. Moją wyobraźnię zaprzątało widmo walki z gangsterami. Wyczerpawszy repertuar tragicznych wizji, począłem zastanawiać się nad tym, jak zachowa się steroryzowany przez nas psychiatra. Było mało prawdopodobne, żeby zwrócił się do policji. Przy tej okazji mogły wyjść na jaw jakieś jego machlojki i mógłby także wsypać wspólników. Zresztą policja włoska niezbyt chętnie miesza się do spraw rodzinnych i skandali w wyższych sferach towarzyskich. Dosyć mają kłopotu z pospolitymi bandziorami. Nasuwało się pytanie, czy lekarze z tej kliniki są także w zmowie, czy też działają w dobrej wierze. Ostatecznie wariata można zrobić z każdego. Definicja tak zwanego człowieka normalnego jest niezwykle trudna do sprecyzowania. Odchylenia od powszechnie uznanej normalności można znaleźć w każdym niemal osobniku obojga płci. Jeżeli więc uwierzyli autorytetowi lekarskiemu Bassoniego, to trzymają w zamknięciu tę nieszczęsną kobietę. Leczą ją jakąś tam metodą wstrząsową i kropka. Odpowiednie kwoty w lirach włoskich lub w dolarach zachęcają przedstawicieli wiedzy medycznej do przedłużania kuracji. Prywatna klinika niechętnie się pozbywa takich pacjentów. Im bliżej byliśmy Circeo, tym bardziej rósł mój niepokój. Próbowałem pocieszać się naszym arsenałem. Każdy uzbrojony był w pistolet. Natychmiast jednak uświadomiłem sobie, że gangsterzy także nie dzieci i na pewno są zaopatrzeni w różne przyrządy do strzelania. Mają zapewne broń maszynową, granaty, gazy łzawiące. Cóż znaczą przy takim uzbrojeniu nasze skromne pistoleciki? W samochodzie panowała martwa cisza. Każdy pogrążony był we własnych, zapewne niezbyt pogodnych rozmyślaniach. Nie ulegało przecież wątpliwości, że wdaliśmy się w bardzo ryzykowną imprezę. Handel narkotykami, afera spadkowa pociągająca za sobą morderstwa. Trudno było wątpić w to, że za tym wszystkim stoi mocna, bezwzględna organizacja, nie mająca żadnych skrupułów i nie kierująca się zasadami fair play. Gdybym mógł, chętnie wycofałbym się, ale było już za późno. Z chwilą, kiedy się powie A, trzeba konsekwentnie brnąć do końca alfabetu i powiedzieć Z. A ja właśnie zbliżałem się do owej fatalnej litery.
Circeo. Potężne skarpy skalne zbiegają ku morzu skąpanymi w zieleni zboczami. Tutaj piękna czarodziejska Circe usidliła swymi wdziękami uchodźcę z Troi, Ulissesa. Tutaj rzymscy imperatorowie budowali wspaniałe pałace, miejsce wypoczynku i rozrywek. Na szczęście nie pozwolono współczesnej architekturze zniszczyć tego uroczego zakątka. Nie ma tu wieżowców ani ogromnych wrzaskliwych hoteli. Małe, przeważnie parterowe wille z białego kamienia kryją się dyskretnie w zieleni drzew i krzewów. Nie słychać ogłuszającego jazzu i dzikich porykiwań długowłosych piosenkarzy. Szumi morze, kojąc zmęczone cywilizacją nerwy. Niestety, nie mogłem zachwycać się pięknem legendarnego miejsca. Nie miałem czasu myśleć o Circe, Ulissesie i rzymskich cesarzach. Byłem zaabsorbowany bez reszty Diamontem i jego bandą. Wiedziałem, że zbliża się moment decydującej rozgrywki. W dalszym ciągu musiałem odgrywać rolę szefa, co zupełnie mi nie odpowiadało. Jestem człowiekiem nie nadającym się do rządzenia, do przewodzenia i do narzucania komukolwiek swojej woli. Żaden ze mnie wódz czy dyktator. W danej sytuacji nie mogłem jednak wymigać się od kierowniczej roli. Dobrze mówię po włosku, nie są mi obce obyczaje potomków starożytnych Rzymian. Znam Circeo, gdzie byłem parokrotnie. Wszystko więc predestynowało mnie na dowódcę ekspedycji. Nie było rady, musiałem wziąć na swoje barki ten ciężar.